G T A Vice City niewątpliwie zyskało sporo fanów i zostało zapamiętane przez wielu jako w wielu przypadkach nawet najlepsze G T A wyprodukowane kiedykolwiek. G T A Vice City to gra, która pojawiła się na rynku growym w roku dwa tysiące drugim, dwudziestego siódmego października. Na początku na P S, później na P C została ta gra wydana dwunastego maja w roku dwa tysiące trzecim. Natomiast producentami, jak i wydawcami byli Rockstar Games, a z kolei polskimi tutaj wydawcami polskiej wersji G T A Vice City no, zajęła się Cenega. Więc co bym tutaj mógł powiedzieć na temat G T A Vice City? No, gra oczywiście jest niewątpliwie legendą. Legendą, która została przez wielu uznana za naprawdę przepiękną legendę, przepiękną grę, z której naprawdę można czerpać sporo przyjemności. I choć nie ma tutaj aż tak wielu aktywności pobocznych, jak to jest chociażby w G T A San Andreas albo w G T A pięć, to naprawdę gra oferuje dużo, ale myślę, że przede wszystkim największą zaletą gry jest klimat. Klimat gry. Główna akcja tej gry dzieje się w Vice City. A Vice City to miasto słoneczne, miasto ogólnie, które słynie z pięknej pogody, choć wiadomo, nawet tutaj czasami pada, i również miasto, które no po prostu ma też swój słoneczny, majowy klimat, no bo Vice City jest właśnie wzorowane na Miami. Główny bohater tej gry to niejaki Tommy Vercetti, który wraz ze swoimi kolegami z gangu Forelli przyjeżdża na miejsce transakcji, która ma się odbyć w Vice City. Mają zostać wymienione pieniądze na narkotyki. Lecz transakcja zostaje przerwana przez tajemniczych zbójów. No i na początku nasz główny bohater Tommy dla Sonny'ego Forelliego, czyli jego szefa, ma w planach dowiedzieć się, kto stał za przerwaniem tej transakcji, za zrujnowaniem ogólnie tej transakcji. Lecz później, no, okazuje się, że no, Sonny nie ma wcale takich dobrych zamiarów wobec Tomiego, nie, nie okazuje mu zbytniego szacunku i Tommy postanawia, że sam zajmie władzę sobie w Vice City i że będzie rządził tym miastem i że będzie kierował największymi imperiami, w którym te mieś-, w który, które w tym mieście istnieją. No i ostatecznie nasz finałowy cel to pozbycie się Sonny'ego, który nas zaatakował, no i chce nas oficjalnie zabić. Później jeszcze wychodzi prawda na temat Tomiego, że no, on odsiadywał piętnaście lat w więzieniu, a okazało się, że no, odsiadywał te piętnaście lat za Sonny'ego, że to on wsadził go do więzienia i również e, no, Sonny był odpowiedzialny za zorganizowanie zas-, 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 no, zasadzki na Tomiego w Liberty City jeszcze, która miała na celu no, oczywiście pozbawić go życia, ponieważ Sonny był zazdrosny o to, że Tommy mógłby któregoś dnia przyjąć jego interesy.
Więc na tym ogólnie skupia się fabuła, to skupia się ogólnie bardzo fabuła na kupowaniu nieruchomości, które dają nam poszczególne misje, no i również zyski w postaci pieniędzy i ogólnie jest to bardzo spoko. No nieruchomości mamy parę, mamy studio filmowe, mamy klub Malibu, mamy salon samochodowy, który osobiście uważam, no jest, tutaj, osobiście uważam, że jest najlepszą nieruchomością, bo ja to wiadomo, uwielbiam, uwielbiam samochody rekwirować, yy, ogólnie to lubię. Więc no parę tych nieruchomości jest w tej grze i jest to naprawdę spoko. Jak się prezentuje grafika? Grafika ma oczywiście swój własny klimat i muszę powiedzieć, że jak na dwa tysiące pierwszy rok, dwa tysiące drugi rok, przepraszam, to grafika wygląda naprawdę spoko. Co prawda faktycznie dość tutaj jest sporo podobieństw do G T A trzy, ale wydają się te podobieństwa takie bardziej usprawnione. No po prostu ta grafika wygląda, wygląda ładniej, choć faktycznie no jest to, jest to ten sam silnik co e, w przypadku G T A trzy, tyle jest taki bardziej, no można by rzec, usprawniony. No po prostu lepiej to wszystko wygląda. Więc graficznie osobiście uważam, że jest dobrze jak najbardziej gra, jak na swój rok trzyma e, klimat graficzny, no i również no gra wygląda ładnie ogólnie. Gra ma ten swój własny klimat pod względem grafiki. Jak jest audio? No mogę spokojnie powiedzieć, że audio jest największą zaletą tej gry, ponieważ muzyka w G T A Vice City jest przepiękna. Najlepsze oczywiście piosenki są na stacji Flash F M, no ale również reszta stacji radiowych jak Fever, jak V-Rock, jak, e, nawet te mniej tutaj znane stacje jak White, White Star i Wave sto pięć bodajże chyba, e, tak się nazywa ta stacja. Emotion Espantoso, to te wszystkie stacje oferują swój własny klimat muzyczny. V-Rock oferuje właśnie taki rock, e, e, Flash F M i Fever no to oferują właśnie taki pop, e, z kolei właśnie Espantoso oferuje takie no, e, takie właśnie, taką właśnie muzykę kubańską oferuje. Więc ogólnie pod względem muzyki naprawdę w G T A Vice City jest ogromna, ogromna różnorodność i naprawdę no, mamy tutaj do wyboru, do koloru muzyka ogólnie w G T A Vice City jest przepiękna. Naprawdę, muzyka jest przepiękna i naprawdę szkoda rezygnować z tej muzyki tylko po to, żeby unikać praw autorskich. No a w swojej serii z G T A Vice City nie wahałem się przed tym, żeby puszczać muzykę, jak najbardziej muzyka sobie leciała, ponieważ naprawdę muzyka jest największą zaletą tej gry i naprawdę tworzy tutaj w tej grze muzyka niepowtarzalny klimat. Jak jest voice acting w postaci, postaci? No muszę powiedzieć, że voice acting też się prezentuje pod względem, pod tym względem dobrze, że czasami nawet potrafi być zabawny. Tommy, jak, Tommy jest pierwszą e, grywalną postacią z G T A, która ma osobowość i faktycznie mówi. Faktycznie potrafi coś powiedzieć. No i jego osobowość jest ogólnie, no, dosyć zabawna. Potrafi być Tommy sarkastyczny, potrafi sobie bardzo często żartować, no ale również gdy trzeba, to potrafi być absolutnym badassem. No i pokazuje, daje jasno do zrozumienia, że z nim to lepiej nie zadzierać.
I to jest również inne postaci jak Lance, jak Ken, jak, e, Paul Kent, którego też parę razy spotkamy. No te postacie mają swoją własną osobowość, są na swój sposób charyzmatyczne. Oczywiście mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie postaci męskie, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Choć z drugiej strony aktorka porno, którą spotkamy, Candy Suxxx, no ona też z taką może koniecznie złą postacią nie jest. To powiedziałbym, że jest to chyba najmniejsze zło, taka najmniej zła postać e, z, z G T A od Rockstara, naprawdę. Nie jest aż tak irytująca, jak chociażby postacie typu Kate, jak Louis, jak e, Tracy, jak Amanda. No ale zdecydowanie tutaj memsy sprawiają, męskie postacie sprawiają, że ogólnie te postacie potrafią być zabawne i można niektóre te postacie polubić. Tylko wiadomo, trzeba mieć do wielu rzeczy dystans, ponieważ ta G T A Vice City to jest pod wieloma względami taka gra, która no nie ma żadnych granic i naprawdę trzeba mieć ogromny dystans do poszczególnych rzeczy, żeby po prostu zrozumieć, co się dzieje w tej grze. No i też, żeby też grunt, no grunt to, to, to się też wszystkim dookoła nie, nie przejmować, bo tak jak mówię, no G T A Vice City jest dla osób dojrzałych, które faktycznie mają ten dystans i nie będą się przejmować jakimiś e, żartami, które no mogą się wydać niesmaczne. Dla takich właśnie ludzi jest ta gra. Jaka jest grywalność? No oczywiście w G T A Vice City grałem, grałem w G T A Vice City w dzieciństwie, również tą grę nagrywałem. I powiem tak szczerze, grywalność moim zdaniem jest na dość poziomie wysokim. Na pewno ta gra jest o wiele lepsza niż G T A trzy. W G T A trzy bardzo denerwujące by-, były mechaniki, na przykład z tymi gangami, że zadarłeś z jakimś gangiem i właściwie to za każdym razem, gdy jeździłaś wokół terenu, terenów gangu, no to za każdym razem ten gang cię atakował, niszczył ci życie i praktycznie nie byłaś w stanie w ogóle grać w G T A trzy przez to, że no bez przerwy twoja postać była atakowa-, atakowana przez poszczególne gangi, a teraz Triadę, a teraz przez, e, tutaj no, mm, e, Kolumbijczyków, e, gang Leoni, a tutaj z kolei jest lepiej, choć mamy z jednym gangiem ostatecznie na pieńku, z Hajtaczykami mamy na pieńku i mamy w końcu taki moment w grze, że no do końca fabuły w ogóle, no przez całą grę już właściwie Hajtaczycy za każdym razem nas atakują, gdy przejeżdżamy sobie wokół nich. Ale na zasadzie taka sytuacja ma tylko i wyłącznie miejsce z nimi. A zresztą gangów, no Tommy na szczęście ma w miarę dobre stosunki, no i nie musimy się obawiać chociażby od Kubańczyków tego, że nagle bezpodstawnie zaczną nas atakować, no chyba że my nagle zaczniemy atakować ich, no to tylko wtedy ewentualnie. No ale tak, no to grywalność ogólnie jest dobra, ponieważ no mamy dość spore rzeczy tej do zrobienia, no mamy misję karetki, mamy misję pizzę, nawet tutaj to mi może być dostawcą pizzy i dostać taką nagrodę w postaci większego życia.
Mamy również misję policjanta, mamy te spacki do zbierania, ten kto, ten kto oczywiście ma ochotę zbierać te sto pacek, to proszę bardzo, <laughs> jak najbardziej można się trochę pobawić tutaj w poszukiwacz paczek. Również mamy skoki kaskaderskie, które powiedziałbym, że są najbardziej irytującą częścią G T A Vice City, ponieważ naprawdę są trudne do wykonywania. No ale wiadomo, to, to nie jest wymagana rzecz, nie trzeba tych skoków robić, jeśli ktoś nie ma ochoty. Oczywiście na sto procent są te skoki wymagane, no ale jeśli chodzi o sto procent, to to, to jest gra dla hardkorów, żeby tą grę na sto procent przejść. No ja próbowałem, ale niestety Dark Angel zjebał pewną sprawę, zapomniał kupić dwie nieruchomości i przez to nie udało się G T A Vice City przejść na sto procent, no ale byłem bardzo blisko. Ogólnie uznaję w miarę to przejście G T A Vice City na sto procent, no bo poza tymi nieruchomościami, no to pokazałem wam wszystko, co było dostępne. Rozwałki też są dostępne do wykonywania, choć no ja tych rozwałek dostępnych nie miałem, właśnie nie wiem czemu. Może, może to jest właśnie kwestia wersji gry, jaką pobrałem, za te, za te rozwałki nie były dla mnie dostępne. No nie wiem, dlaczego tak było, no ale już się nad ten temat nie będę jakoś długo zastanawiał. Gra co prawda fabularnie nie jest jakoś bardzo długa, ale ogólnie jest dobrze. Można się jak najbardziej dość sporo w tej grze pobawić. Powygłupiać również. I czerpać naprawdę ogromną satysfakcję, jeśli chodzi o granie w tą grę. No już w dzieciństwie grając w tą grę bawiłem się dobrze. No i w trakcie nagrywania tej gry również bawiłem się dobrze. No bo w sumie bez powiedzieć, że G T A Vice City to... Powiedziałbym, że jest to takim najmniejszym złem pod względem damskich postaci, ponieważ no w G T A San Andreas takie, tak, takie postacie jak Kendl, jak e, Catalina są strasznie wkurzające, w G T A cztery no to wiadomo, Kate między innymi, e, no i tak samo w G T A pięć chociażby Amanda i Tracy, ale muszę powiedzieć, że w G T A Vice City no mamy takie dwie damskie postacie, e, z, z którymi to mamy dłużej, dłużej do czynienia, no i to są Mercedes oraz e, Candy, no i one nie są aż tak irytujące, no są właściwie najmniejszym złem, jeśli chodzi o damskie postacie z G T A. No i tutaj na secie nie musiałem się tak denerwować, jak to się między innymi w G T A cztery, no strasznie w trakcie mojej serii denerwowałem za każdym razem na Kate. Więc no tutaj dam taką zaletę jeszcze G T A Vice City za to właśnie. I też również podoba mi się to, że Tommy na secie nie ma żadnego wątku miłosnego, no osobiście uważam, że wątki miłosne w G T A są beznadziejne i no mam nadzieję, że Lucia i Jason nie będą beznadziejni. Trochę mi się nie podoba to, że oni akurat mają mieć wątek miłosny, ja bym wolał jednak, żeby Lucia była singielką, no ale mam nadzieję, że Rockstar tego nie zepsuje, jak zepsuli wątki miłosne Kate, chociażby Kate z Niko. No, bo tego nie zepsuli. Bo na chwilę obecną to nie byli w stanie żadnego wątku miłosnego zrobić dobrze, no i mam nadzieję, że chociaż ten wątek miłosny między Jasonem i Lucią zrobią dobrze, no oby tak było. Oby tak naprawdę było, no bo nie chciałbym naprawdę się znowu niepotrzebnie i głupio denerwować, tak? Bo znowu oczywiście Rockstar coś musiał zepsuć. To mam, no, mam, no, mam nadzieję, że nie, nie, mam nadzieję, że nie, nie zepsują tego, że nie zepsują Lucy oraz Jasona jako postaci, no czas pokaże, jak będzie.
No ale okej, co jest coś jeszcze, co mógłbym powiedzieć na temat G T A Vice City? Jakie jest A I przeciwników? No, powiem tak szczerze. No, jeśli mamy dość dobrą celność i jeśli jesteśmy dość dobrym graczem G T A, ja nie jestem do-, dobrym graczem, no to wtedy dość łatwo się, myślę, ich zabija, no i ogólnie... A i nie jest jakoś bardzo wymagające, no jest znośne na pewno, ale jakoś bardzo, myślę, wymagające nie jest. Ile mamy samochodów? No samochodów trochę mamy, mamy taksówki, mamy Esperanto, mamy Staliony, mamy takie samochody oczywiście Sypsek, Infernus, jak Banshee. No ogólnie tutaj samochody zostały zerżnięte z G T A trzy. I chyba jednak tutaj twórcy nie, nie dodawali jak, jakoś bardzo wielu y, nowych mark samochodów. No akurat Pizza Boy to jest nowy samochód, to jest nowy motocykl, no bo akurat w G T A trzy... To co, w G, no, właśnie w G T A trzy, w G T A trzy w ogóle nie było motocykli i to jest właściwie taka nowa rzecz w G-, w G T A Vice City, za w tej właśnie części G T A twórcy dodali motocy-, motocykle, że tutaj faktycznie można jeździć motocyklami, no akurat ta funkcja nie była dostępna w G T A trzy. No i sobie to dobrze, że można jeździć motocyklami, bo dzięki temu można o wiele łatwiej te skoki wykonywać. No dalej te skoki są trudne, no ale gdyby tak tylko zostawić samochody, no to te skoki byłyby jeszcze trudniejsze do wykonywania. W sensie, no chodzi oczywiście o te, e, skoki ka-, skoki kaskaderskie. No i okej, czy jest coś jeszcze, co mógłbym powiedzieć na temat tej gry? Hmm, właśnie tak teraz myślę o tym, czy jest coś jeszcze. Myślę, że chyba już nie, chyba już, e, powoli będę kończył, ponieważ już chyba powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć na temat G T A Vice City. Więc podsumowując, G T A Vice City jest naprawdę w dalszym ciągu jedną z lepszych gier. Jedna z najlepszych części G T A, e, z którą na-, e, w, e, w którą grając naprawdę można czerpać sporo przyjemności, sporo zabawy można czerpać, e, z grania w G T A. Ogólnie polecam G T A Vice City każdemu, ponieważ jest to gra, e, z którą jak najbardziej warto się zapoznać, tylko no trzeba, trzeba przede wszystkim czerpać największą przyjemność, jeśli chodzi o gameplay, bo fabuła nie jest jakoś bardzo tutaj wybitna, jakoś super głęboka, ale największą zdecydowanie zaletą G T A Vice City jest muzyka, e, klimat samej gry, klimat całego Vice City, no i również, e, gameplay. Gameplay, to co możemy robić w G T A Vice City, to ile rzeczy możemy robić w tej grze, to są już zdecydowanie największe zalety tej gry. No i z tych właśnie powodów jak najbardziej polecam wam się z grą G T A Vice City zapoznać. Jest to jak najbardziej jedna z lepszych części G T A. Polecam jak najbardziej każdemu. Napiszcie sami, czy graliście w G T A Vice City. Jeśli tak, to jaką przyjemność czerpaliście z grania w G T A Vice City. Jakby co, to cała seria z G T A Vice City jest u mnie do obejrzenia, więc jeśli ktoś chce, no to zapraszam. Nagrywałem całe G T A Vice City i, e, dobrze mi się ogólnie grało w tą grę. Wiadomo, były momenty, kiedy się denerwowałem, no bo są oczywiście pewne mechaniki w tej grze, które są trochę wkurzające. No ale ogólnie gra jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra. Polecam jak najbardziej. No i co? To będzie na tyle. Na razie.